Z tymi postanowieniami to bywa różnie, tak? Ale jak się robi jakieś założenia, to, to trzeba je realizować, a żeby się rozwijać, no to trzeba sobie podnosić poprzeczkę, więc tak, są takie postanowienia, na pewno, żeby więcej czasu mieć dla siebie przede wszystkim, żeby podnieść tą poprzeczkę jeszcze wyżej niż do tej pory, to znaczy rozwijać się, jakieś nowe wyzwania, nowe projekty pod kątem stricte jakby raz, że tanecznym, a dwa, takiej troszeczkę innej odsłonie tego Roberta Kochanka, to znaczy nie sam taniec, ale też taki taniec przez um, większe możliwości w ciele, w duszy, w głowie, jeśli tutaj mówię konkretnie o kobietach.
Czy tych postanowień udaje się dotrzymać?
Ech, no powiem tak, że niestety, ale tak. <laughs> Niestety, ale tak, jestem taką osobą bardzo konsekwentną i, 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 i bardzo taką wymagającą względem siebie i niestety też innych, więc e, oczywiście zdarzają się jakieś potknięcia, jak u wszystkich, ale no jeśli już coś sobie założę, to osiągam cel. Niestety pandemia jakby odbiła się chyba u wszystkich takim no, niezbyt pozytywnym echem, z racji tego, że no, te wszystkie obostrzenia, no niestety cała sytuacja stricte, no wiadomo, zdrowotna, zablokowała nam pod kątem eventowym, tanecznym, ruchowym dużo takich naprawdę przedsięwzięć, tak jak w moim przypadku też grupa taneczna bardzo duża, koncerty, wyjazdy, to wszystko gdzieś to wszystko usiadło, ale no inaczej, no nie możemy się poddawać, tak? Musimy, musimy brać to wszystko na siebie, stwarzać, znaczy inaczej, wyzwania powodują co? Nowe możliwości, prawda? Też i jakby, jakby inne kierowanie, inne postrzeganie świata i szukanie czegoś innego w mniejszej przestrzeni, być może lepszego.